Xtra-Cal to suplement wapnia z dodatkiem witaminy D trzy, czyli tej, która pomaga wchłaniać się pierwiastkowi wapń, i magnezu. To są witaminy i minerały, które służą zachowaniu mocnych kości i zębów. I teraz dla kogo ten suplement? Jest to suplement, który szczególnie jest polecany osobom, przydatny osobom, które unikają nabiału, czyli na przykład weganie, bo nie ma wtedy możliwości uzyskania tego wapnia z źródła naturalnego. Osoby, które mają nietolerancję laktozy i unikają produktów mlecznych, samego mleka i spożywają tych produktów zdecydowanie mniej niż zapotrzebowanie na wapń by tego wymagało. Jak również dla osób, które starzeją się, mają tendencję do osteoporozy w rodzinnej historii, po to, żeby utrzymać tę odpowiednią ilość wapnia, mimo tego, że jest jakaś tendencja do tego, żeby się tego wapnia niechcący poprzez tę tendencję pozbywać. Również osoby starzejące się, które w miarę upływu lat po prostu wytracają ten wapń w kościach, powinny zadbać o suplementację po to, żeby zachować te zdrowe kości jak najdłużej. Dzięki temu, że ta formuła wapnia jest z witaminą D, to jego wchłanianie będzie na wysokim poziomie, a dodatkowo jeszcze mamy tam magnez. Ten zestaw minerałów może też wpłynąć na mm, nasze lepsze samopoczucie, na nasze dobre napięcie mięśniowe, więc dla osób, które dużo trenują, dla osób, które są w rekonwalescencji po jakichś wypadkach bądź ciężkich urazach, też warto o tej suplementacji pomyśleć. Jak stosować? Najlepiej stosować w trakcie posiłków, dlatego że zawsze składniki mineralne w towarzystwie witamin, czyli to, co jest też w odżywianiu, będzie się lepiej ze sobą wchłaniało. Przyjmujemy po jednej tabletce trzy razy dziennie, najlepiej do tych trzech dużych posiłków, czyli śniadanie, obiad, kolacja. I teraz ważne pytania. Czy możemy przyjmować Xtra-Cal razem z błonnikiem i ziołami? Tak. Czy możemy ten Xtra-Cal jeść cały rok bez żadnych konsekwencji? Tak. Czy jeszcze coś warto zrobić dla swojego organizmu i zdrowia kości, mięśni, żeby utrzymać się w zdrowiu? Tak, jak najbardziej można jeszcze dodać do tego Herbalifeline i wtedy będzie idealny zestaw dla takiej osoby, która właściwie, biorąc to wszystko, może się właściwie nigdy nie zestarzyć.